To, szanowni państwo, my byśmy złamali, łamiąc zasadę dekorum i o sprawach tak żałośnie śmiesznych płacząc mówili, no to my byśmy się sami ośmieszyli. Ale to jakby przyznasz, przyznasz, Harry, że to też świadczy o geniuszu Kononowicza, który jakby już wtedy przewidział, yy, że ten jabłoń i kwiaty tej jabłoni, no to będą tylko robaczywe owoce, prawda?
Tak, panie doktorze, ja się tutaj całkowicie zgodzę z panem, bo no, prezydent Polski, pan Kononowicz, Krzysztof, mm, on już w samym swojej najsłynniejszej przemowie, kiedy jeszcze nie startował na, na prezydenta Polski, tylko dopiero jeszcze się nie mylę, prezydenta Białegostoku, tak?
Tak, tak, tak.
Na Podlasiu, tak? Czyli zresztą to sam Józef Piłsudski powiedział, czyli przodek pana Kononowicza, że Polska jest jak obwarzanek. Najlepsze jest z zewnątrz, a w środku to tylko chłam. I skąd jest pan Kononowicz? Z Podlasia, czyli na zewnątrz.
Podlasie.
A skąd jest kwiat jabłoni, panie doktorze? Ze środka, tam gdzie nic nie ma. Nic zupełnie.
Nic.
I oni, i jeszcze to jest najciekawsze, że oni się temu sprzeciwiają, bo oni mówią, że będzie wszystko, czyli będzie narkotyki, wódeczka, tam yy, narkotyki, papierosy, a pan Kononowicz powiedział, że nie będzie niczego.
Wszystko. Oni by po prostu... Oni... Tak. Nie będzie złego. Będzie tylko dobre. I szanowni państwo, oni najchętniej to by tego obwarzanka ukradli, zjedli, a później klej, marihuanę, narkotyki i mocne alkohole mieszane, tanie wlali. I to by był ich obwarzanek. Oni jedyne, że reprezentują, to tak. Będziemy śpiewać głupoty, a wy kasa, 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 dawać kasę, nie?
Mhm. Zawsze chodzi o pieniądze.
Zawsze chodzi o pieniądze. I nie dajcie się zwieść. Nie dajcie dzieciom waszym słuchać rzeczy, które są nie tylko degenerujące, ale są przeci- przeciwnie godzące w człowieczeństwo i z polskością. One mają niewiele wspólnego, bo Polak wódki, wódeczki nie pije, papierosów nie pali, tylko jak ma problem, to pogada z kimś i, i, i jakoś to się po kościach rozchodzi. A to nawet nie jest żadnego stopnia drabina, jak to mówi ten Bartosiak czy Barkosiak, eskalacyjna. Tylko powiedzmy, idziesz do sklepu i coś kosztuje trzy pięćdziesiąt, a ty masz trzy czterdzieści w portfelu, nie? No i pani ci nie chce tego sprzedać. No to Kwiat Jabłoni uczy, Że nie musisz yy, zarobić dziesięć groszy, żeby to kupić, tylko ma być, jest wszystko. Czyli idziesz do sklepu i albo to kradniesz, a jak ci się nie udaje ukraść, to nie, że starasz się jakoś zmienić swoje życie, żeby mieć pieniądze na to, co chcesz kupić, tylko bierzesz rozpuch, wąchasz albo rozbój za dziesięć groszy. Za dziesięć groszy oni by wszystko zrobili.
Oni by, jak, jak do, Dostojewski pisał, oni by tą starą winkę, co tam stara o lasce tam chodzi i tam w tym sklepie, żeby, żeby na życie miała, żeby dla swoich wnuków miała, żeby jakieś tam zabawki, żeby na komunię im coś dać, właśnie na komunię, katolicki wątek, zresztą to i by ją zabili tą siekierę tam jeszcze, potem jej tam siostra tam też ubili.
Ukradli, zabili. No.
To zresztą też się łączy, że oni z te...
dziesięć groszy by wzięli.
Oni z tej rosyjskiej kultury, która jednak ma swoje motywy ogólnoświatowe, uniwersalne, to oni biorą tylko to, co najgorsze. I bo oni się podszywają, że to jest Polska, a gdzie kto w Polsce widział taką parszywą jabłoń? Przecież w Polsce, w Polsce piękne są jabłuszka, a oni z jakimś klejem, jakimś krokodylem, coś, to tego nie ma w Polsce.
Polskie... My udowodniliśmy, że to ma być wszystko. I na przykład yy, tak jak Harry powiedział o, o, o Dostojewskim, a każdy zna historię Tołstoja o marchewce, czy tam rzepce, no nie pamiętam, ale chyba o marchewce, jak kobieta przez całe swoje życie zrobiła jeden dobry uczynek. Yy, lichwia, nie, przekupka. Dała, dała marchewkę
Biedakowi.
yy, biedakowi i później trafiła do piekła. Miała się tej mar marchewki yy, chwycić i pójść do nieba. Że z piekła wzlecieć na tej marchewce do nieba. Ale inne dusze yy, chwyciły się tej marchewki i przekupka zaczęła je zrzucać i sama spadła. Szanowni Państwo, to nie było tak. To było tak, że lichwiarka, znaczy przekupka, zrozumiała swój błąd i te dusze leciały. Ale tam był kwiat jabłoni. I on, szanowni Państwo, on tę marchewkę, jak wszystkie te dusze zja, y, y, chciały się wydostać z piekła, to oni złapali tę marchewkę i ją zjadli.
O, tak.
Zjedli, bo mówi, zrobimy im na złość. Niech siedzą w piekle.
Dokładnie.
A co nas to obchodzi? Ale my będziemy się śmiać.
Ha, ha, ha.
No, proszę, proszę Państwa, tak, no oni się tak śmieją właśnie z nas, ale to jest jeszcze jedna ważna kwestia. To wszyscy, i taki wielki katolik jak ksiądz Blachnicki, i taki okultysta degenerat jak Tadeusz Miciński, to oni wszyscy, po, poczytajcie sobie księdza Fausta, jak on tam, ksiądz Faust robi znak krzyża, żeby tam się nie pili wódki. I też ksiądz Blachnicki to mówił, ale i największy z nas wszystkich, największy z tych myślicieli, łączący z sobą i te tradycje ezoteryczne, ale także tradycje księdza Blachnickiego, czyli właśnie Krzysztof Kononowicz, nasz prezydent, on powiedział, że niczego nie będzie, nie będzie wódki, nie będzie. A co mówi Kwiat Jabłoni? A, że będzie wódka, papieroski, narkotyki, fu, fu, fu.
No wszystko. Rozpuszczalnik. Tak, wszystko.
Rozpuszczalnik, tak.
Po prostu.
Na tej jabłoni im to właśnie jak na drzewie poznania dobra i zła.
Właśnie. No i to, to kolejna sprawa tutaj wchodzi, bo skoro na jabłoni ma rosnąć rozpuszczalnik, ma rosnąć papierosy, ma rosnąć... <laughs> Ja się śmieję, ale to śmiech przez łzy.
Nie ma się czego śmiać.
Narkotyki ma rosnąć, to szanowni państwo, oni mają studio nagrań. To nie jest żadne studio nagrań, to jest tajny ośrodek, w którym prowadzi się eksperymenty genetyczne i jak dalej będziecie ich słuchać, wspierać, tylko takie jabłonie będziecie mieli. Papierochy będą na nich rosły, rozpuszczalniki, narkotyki, a nie jabłuszka, bo
Ale, ale to właśnie to, co pan doktor mówi. Co będzie rosnęło? Czyli tytoń będzie na tym rosnąć, tak? Nikotyna, papierosy. I co, i jakaś marihuana? To, to, to jest polskie drzewo? To w Polsce kiedyś marihuana yy, kwitła, panie doktorze?
rosła na drzewach?
Albo nikotyna, to przecież zawsze się tam sprowadzało z jakiejś tam Turcji czy czegoś takiego. Ja to nie wiem, bo też nigdy nie paliłem ani tego, ani tego. Ale no, no to co? To, to, to jest polskie drzewo? To wy sobie... A kto śpiewał ten Czerwone jabłuszko przekazane na krzyż? To byli Polacy?
No właśnie, to właśnie, a to, to nie będzie jabłuszko czerwone, tylko oni śpiewają, oni się nazywają Kwiat Jabłoni, a potem śpiewają ma być wszystko, bo chodzi o to, żeby ten kwiat rzekomej jabłoni wydał wszystko.
No.
Czyli ktoś potrzebuje wódeczkę, to z kwiatu rośnie wódeczka. Ktoś potrzebuje narkotyki, to z kwiatu wyrastają narkotyki. I mają pieniądze z Ameryki, żeby takie były krzewy, takie były drzewa jabłoni, a Polacy to kupią. Nie dajcie się ogłupić, zobaczcie, kto jest za kim, kto gdzie chodzi do telewizji, kto co śpiewa.
A oni w ogóle, proszę państwa, oni byli w takim programie tego e, Kuby Wojewódzkiego. Przecież to jest stary chłop, pan Kononowicz, to się nazywa porządnie, jak Polak, katolik Krzysztof. A Kuba? Co to jest za imię? Kuba to jest takie komunistyczne państwo, proszę państwa, gdzie to w ogóle komuniści rządzą i to cza- ten czerwony kwiat, czerwone jabłonki, to połączcie.
No właśnie. Tak, tak, tak.
Wyłączcie telewizor, wyłączcie YouTube'a, tylko nie nasz kanał, a włączcie myślenie.
No właśnie, Kuba. A jakie nazwisko? Wojewódzki, czyli żeby Polska nie była państwem, tylko żeby była województwem Kuby, Republiki Kubańskiej.
Jak, jak, jakaś federacja, jakieś coś antypaństwowe myślenie.
No, nie, taka kolonia komunistycznego kraju, żeby my byliśmy sługami ich.
Hmm? Tak, tak.
Tak, to jest właśnie ich myśl.
A po co papież obalił komunę?
Po co papież?
Po to, żeby teraz jakiś kwiat jabłoni śpiewał? A jeszcze, proszę państwa, jeszcze ja tutaj przerwę panu doktorowi, bo jest ważna myśl. A kto napisał Kwiaty Zła? Najbardziej dekadencką książkę, gdzie tam o narkotykach, jakiś tam...
Jakieś gołe kobiety, strach, szkoda mówić.
Ja, tak? Karol Bodla, proszę państwa. I czy Karol nie brzmi jak Kuba?
Karol to jest, po ina, po, Karol, Harry to jest w innym języku Kuba. To jest to samo, to samo nazwisko, imię. To nie, nie jest inne, tylko że po rosyjsku, no właśnie, właśnie Karol to jest po rosyjsku Kuba.
Tak, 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 tak. To po, po rosyjsku chyba, nie? O i, i już widzicie państwo, no.
Kuba Wojewódzki, Republika Kuby. A może to chodzi o to, że y, on zrobi monarchię i że Republika Kuby.
O.
Że, tak, królem i że niby Republika Kuby i on będzie władał i, i robił co chciał i będzie obowiązek jego głupiego programu oglądać.
Tak, żeby on, on był tym, królem wszystkich. Bo... Tak, tak. A my po cośmy obalili komunę? Po tym, że nas jacyś dyktatorzy rządzili? Po co papież przyjechał do Wisły na narty?
No właśnie, no właśnie, papież jeździł, już trzynaście lat miał i wszyscy wiedzieli, że będzie papieżem tutaj.
Tak.
I żeby co, żeby Kuba sobie nami rządził, yy, komunistów i, i co? I to wszystko kwiat jabłoni do tego dąży, żeby nas, Polaków, upodlić. Ale nie będzie z nami łatwo. Uwierzcie nam, że łatwo nie pokonacie naszej godności. To wszystko było po to, żeby Republika Kuby i będzie wszystko. Ale dla kogo wszystko? Bo nie dla zwykłych, normalnych Polaków.
O. Sklepy za żółtymi fiankami będą.
Będą po prostu ludzie, prawda? Rodzina Kwiatu Jabłoni, Kuba Wojewódzki, Janusz Palikot i oni sobie będą chodzili.
Tą wódeczkę z marihuaną będą, tak?
Będą tak, tak, najlepsze dla nich, a my żryjmy trociny.
Dzieciom naszym dawać, no. Tak.
To, to jest właśnie cała prawda.
To sobie zobaczcie, my to z panem doktorem też lewicy nie popieramy, ale jest taki, taki znany operzysta, Jan Śpiewak się nazywa, on tam śpiewa i on mądrze śpiewa i on mówił, co Palikot z Wojewódzkim i wódkę dla dzieci z...
Z marihuaną sobie państwo popatrzcie, to kwiat jabłoni, to on, oni to piją, oni to na etyk to emalnie sprzedają, pokazują dzieciom.
No pewnie. pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt złotych, szanowni państwo.
A kto ma teraz pięćdziesiąt złotych? Ja mam, państwo mają, no ten co kradnie to chyba ma.
Ja, ja nie mam, ja mam o. Ja mam.
Ja to też pokażę.
O. Ja mam o. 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 Całe moje pieniądze.
Ja to coś tam jeszcze, nie wiem, no tyle mam, no państwo szanowni.
Jeszcze tu.
No, pan doktor